Szanowni Państwo, drodzy widzowie, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu własnym oraz całej ekipy Wolak Dance Studio oraz zespołu Fruciaki chcielibyśmy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny. Z tej okazji zespół Fruciaki chciałby Wam życzyć przede wszystkim
Dużo prezentów pod choinką. Dużo szczęścia. Dużo zabawy. Dużo uśmiechu. Dużo radości. Dużo pieniędzy. Kolorowej choinki. Dużo słodyczy. Kolorowych świąt. Dużo czekoladek. Słodziutkich pierniczków. Dużo przyjaciół. Kolorowych bombek na choince. Smacznego opłatka. Spotkań rodzinnych. Tańców połamańców. Dużo ciepła. Dużo śniegu. Dużo kolędowania. Pięknych dni z rodzicami. Wesołych nart. Dużego bałwana. Zabaw na śniegu. Wesołych dni. Spełnienia marzeń. Dużo odpoczynku. Błyszczących gwiazdek. Radości śpiewania. Pogody ducha. Dużo serca. Dużo miłości. Dużo zabawy. Radosnego nieba. Dobrych wyników w nauce. Mniej zadań domowych. Uprzejmych nauczycieli. Ciepłych rękawiczek. Ładnego kotka. Siowatej piżamki.
Miękkiej pościeli.
Żeby nasza pani była zawsze piękna.
Aby święta trwały trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Dużo spokoju.
Dużo W F u w szkole. Szalonej jazdy na saniach.
Pogodnych chwil.
Jednoczenia w grupie. Dużo pięknych strojów. Mnóstwo występów. Mniej matematyki. Samych szóstek w szkole. Mało smutku. Dużo jeżdżenia na łyżwach. Długich lat życia. Dużo podróżowania. Dużo jazdy na reniferach. Ogromnej gwiazdki. Dużo zdrowia. Smacznego barszczu i karpia. Radosnych przeżyć. Szczerej modlitwy. Oddanych przyjaciół. Wartościowych chwil. Wytrwałości. Szczerych emocji. Otuchy.
Rodzinnego ciepła.
Kochać i akceptować ziemię. Pachnącej kawki z rana. Zawsze osiemnastu lat. Smacznego płatka. Dużo całusów. Zwolnienia i oddechu. Dużo szczęśliwych wspomnień. Powodzenia w nowych sprawach.
Łaski Bożej.
Nie poddawaj się.
Żeby wszystkim się darzyło.
Dużo wiary. Pięknej przyszłości.
Osiągnięcia wszystkich celów życiowych.
Życia jak w Madrycie.
Dużo jedzenia i mało tycia.
Szczęścia w miłości.
Czerpania z życia jak najwięcej. Dobrych potraw wigilijnych.
Wyruszania w przygody życia.
Kochać rodziców i szanować ich.
Braku ograniczeń.
Być wdzięcznym.
Pokoju na świecie. Wolności życiowej. Pozostania przede wszystkim sobą.
Oraz szybkiego powrotu do normalności.
Mam nadzieję, że wszystkie życzenia naszych fruciaków się spełnią i życzymy Państwu szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I do zobaczenia!
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepny, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest czem był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław krainę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i twoje wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Gdy śliczna Panna syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne aniąteczko, Li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 laj. Śliczne paniąteczko, wszystkie stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj. Wielki królewiczu, li, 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 laj. Niebieski dziedzicu, li, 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 laj. Wielki królewiczu, li, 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 laj. Niebieski dziedzicu.